Dzień dobry, dobry wieczór.
Zażartowaliśmy, że szybki numerek, bo idziemy z Wiktorią na spacer. Słuchajcie, trochę o świadomości, bo sobie wrzuciłam dzisiaj spektrum, co to jest autyzmu. No i normalnie włosy mi dęba stanęły, zobaczcie. No normalnie dęba.
Mi też.
Słuchajcie, spektrum autyzmu to zaburzenie rozwoju, które charakteryzuje się upośledzeniem funkcjonowania w sferze społecznej i komunikacyjnej. Wyróżniamy m.in. autyzm dziecięcy i autyzm atypowy. Co jeszcze warto wiedzieć o autyzmie? Sprawdź. Oczywiście tak, zgadzamy się, że autyzm dziecięcy to jest do 3. roku, a autyzm atypowy to jest po 3. roku, ale to tak naprawdę rozróżnienie jest tylko takie, czy dziecko skończyło 3 lata i zmiana nazwy i zmiana papierów. Dla mnie głupota. Dalej. Autyzm w nawiasie. Spektrum autyzmu to zaburzenie rozwoju o charakterze neurologicznym. Zgadzamy się.
No neurologicznym, tak.
Neurologia. Polegające na unikaniu kontaktu ze światem zewnętrznym. No nie. <laughs> No nie. Ja wam powiem tak.
A poczekaj, dalej jest najlepsze.
Jeżeli
Chory na autyzm ma problem z relacjami z ludźmi.
i komunikacją i często zachowuje się w sposób powtarzalny.
On jest chory na autyzm.
No nie. Ja uważam, jako matka dorosłej osoby w spektrum, też myślę, że też myślę, że mam cechy i też myślę, że każdy ma cechy autyzmu. I jeżeli posłuchacie sobie, bo teraz się zrobił taki super w ogóle, super sprawa się, pojawili się tak zwani samorzecznicy, to są osoby w spektrum,
Samorzecznicy. Dorośli, którzy sobie wypowiadają się, mają swoje kanały na YouTubach, działają tak i mówią
co tak naprawdę im tam w duszy gra, w sercu gra, co myślą o świecie, co myślą o autyzmie i co myślą o ludziach, którzy myślą o autyzmie. <laughs> Tak zwanych alowcach? Alientach? Aliantach? <laughs> No bo all to są wszyscy, czyli o...
aliaci.
Nie, jak to?
Aliaci.
Nie.
Aliaci.
No nie, alowcy.
Aliaci.
No w każdym razie generalnie świat jest podzielony na tych normalnych i tych nienormalnych, czyli na neurotypowych i neuroatypowych, czyli neuroróżnorodnych. Do tej,
Nie, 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 stop, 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 stop. Właśnie nie, właśnie nie, właśnie nie. Właśnie numer polega na tym, że neuroróżnorodność to jest z angielskiego wciągnięte do Europy, na polski został przetłumaczony parę lat temu i się nagle okazało, że neuroróżnorodni to są ci popierdoleni. A właśnie <laughs> numer polega na tym, że neuroróżnorodność to są wszyscy ludzie po prostu.
bo my wszyscy jesteśmy różnorodni i neuroróżnorodni.
Wszyscy są neuroróżnorodni.
I teraz, poczekajcie.
I wszyscy są neuroróżnorodni. Natomiast autyści są po prostu atypowi.
Unikaniu kontaktu ze światem.
Czyli są to...
Wszyscy tak naprawdę, jak popatrzeć, to jesteśmy atypowi. I teraz chodzi tutaj, tu jest napisane, że polega to na unikaniu kontaktu ze światem zewnętrznym. To jest tak, oni trochę na poziomie neurologicznym inaczej odbierają świat, ale to nie znaczy, że odbierają ten świat jakoś po prostu nie tak jak trzeba i się od niego izolują. Jeżeli mają dobre warunki, tak jak zobaczcie, jak jest osoba na wózku, jeżeli ma podjazdy, jeżeli ma to miejsce parkingowe dla niepełnosprawnych, tak, czyli dla osób nieporuszających się na nogach, jeżeli ma
Windy, podjazdy, poręcze, wszystko.
tak, windy, podjazdy, różne takie rzeczy, no to funkcjonuje normalnie, tak, albo bardziej normalnie niż można by sobie wyobrazić.
No.
Tak samo osoby w spektrum mogłyby funkcjonować dużo bardziej normalnie i samodzielnie i nie musielibyśmy ich nazywać niepełnosprawnymi, gdyby świat trochę był przystosowany do nich.
Znaczy, niepełnosprawność jest tylko, no przede wszystkim niepełnosprawność jest po to, żeby były te wszystkie świadczenia i tak dalej, no bo to jest
Ale świat może być... Tak, a poza tym no, niepełnosprawność polega na tym, że jednak sami nie są na tyle sprawni, żeby funkcjonować samodzielnie, chyba że są dobrze jakby prowadzeni.
samodzielnie.
I nie zrozumcie mnie źle, bo myśmy mieli naprawdę ogromne problemy rozwojowe, ale naprawdę wiele da się wypracować takim właśnie waszym podejściem, waszym uporem, waszą akceptacją, jakby poustawianiem różnych rzeczy w ten sposób, żeby ten człowiek istniał jak najbardziej samodzielnie. I to nie jest tak, że oni unikają kontaktu, tylko jeżeli ich ten świat tak wkurza, jeżeli byście przebywali w środowisku, nie wiem, aborygenów, którzy tańczą koło was, kwiczą, śpiewają piosenki, nie wiem co jeszcze, rzucają bumerangi, to też byście unikali kontaktu, bo my, normalni, jesteśmy dla nich za dziwni. Rozumiecie to? Gdyby nas wsadzić w środowisko pingwinów,
Dobra, ja nie wiem, dobra, Koreańczyków na przykład, słuchajcie, zwykły szary Polak, zwykły szary Polak poszedłby, pojechałby do Korei i powiedziałby cześć, cześć, hej, hej i by się tam zdziwił, tak, bo
zwykły szary Koreańczyk, sam nawet nie umiałby nigdzie dojść, bo te, wiecie, te litery są takie, że on nie umiałby odczytać,
raz, że litery, dwa, że wszyscy się kłaniają, że zupełnie jest inna kolejność, że jest dzień dobry, że to jest tak.
że wypada beknąć po jedzeniu, że nie trzeba zjeść do końca i tak dalej, i tak dalej. Czyli po prostu tak jakby te dzieci się znalazły w innej kulturze i my musimy jakby operującej innym językiem i naszym zadaniem tutaj jest stworzyć im warunki do normalnego rozwoju.
To są zupełnie inne zachowania.
Dalej piszą. Chory na autyzm ma problemy z relacjami z ludźmi. Słuchajcie, to nie jest chory na autyzm.
To jest zaburzenie neurologiczne, to jest inne oprogramowanie, to nie jest choroba. Jeżeli by to była choroba, to znaleziono by na to lek, a na dzień dzisiejszy lekarstwa na autyzm nie ma.
Z ostatnich, takich najnowszych z zeszłego roku badań takich amerykańskich, czy tam takich różnych na całym świecie, jest, że jednak jest to wczesnorozwojowa, zaburzenie wczesnorozwojowe, jeszcze nie wiadomo jak, czy to genetyczne, nie genetyczne, który to gen, to nie wiadomo.
Znaczy bardziej skłaniają się, że genetyka, ale tego genu jeszcze wydubać nie można.
No nie, no genetyczne, ale wydubać nie można tego genu, więc te wszystkie badania genetyczne to są kant dupy potłuc, bo gdyby można było zrobić badania genetyczne i ten gen autyzmu wydubać albo go naprawić, dokręcić śrubkę, to by było fajne, ale tego nie ma, więc po cholerę to robić.
Nie ma. Dlaczego? Bo badają to na myszach.
Nie, nie, ale mówię o tych badaniach, że są, żeby rodzice jeżdżą z dziećmi na badania genetyczne w Polsce.
Na razie te badania genetyczne <clears throat> są wam po prostu, rodzice, niepotrzebne. Dalej, słuchajcie, autyzm to całościowe zaburzenie rozwoju. Choć mówi się też, że to po prostu inne funkcjonowanie mózgu mające podłoże genetyczne. I tu się zgadzam, że to jest inne oprogramowanie, inne funkcjonowanie mózgu. Upośledza zdolności komunikacyjne. Trochę tak, trochę nie. To jest tak, że one myślą niewerbalnie, to znaczy nasze dzieci nie myślą słowami, czyli one myślą jakimiś schematami, jakimiś, no kurwa, orzechami, powiedzmy sobie to, nazwijmy to, bo to jest nienazwane.
Albo emocjami, no bo to próbują ci samorzecznicy to opowiadać.
I próbują to przetłumaczyć na język nasz, którym my mówimy. I podczas gdy u nas można takie ba, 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 oni muszą to jakoś sobie poprzetwarzać. Dlatego ta mowa czasem jest, nie używając trudnych wyrazów, bardzo taka monotonna, bez emocji. Nam się wydaje, że oni nie mają emocji. Każdy ma emocje. Tak? Czy upośledza zdolności komunikacyjne? Oczywiście są dzieci z mutyzmem wybiórczym, o czym powiemy. Są dzieci, które po prostu boją się gadać do jakichś tam osób albo do wszystkich osób, ale jeżeli na poziomie sensomotorycznym i tego, wiecie, środowiskowym funkcjonują w porządku, jeżeli wy to zaakceptujecie, zrozumiecie, pokochacie ten autyzm w nich, bo to jest taka inna inność, każdy z nas jest inaczej inny, to one wam ruszą z czytaniem, z pisaniem, z wszystkim. Dziecko autystyczne nie reaguje na polecenia. O Boże, one są, jak wy pracujecie, słuchajcie, jakieś rutyny, jakieś schematy zachowań. Jak nauczycie, teraz nauczyliśmy w lecie Wicie robić kawę w kawiarce, to będzie 5 razy dziennie proponowała kawę. Ja już po prostu kawa mi się wylewa. Nie reagują na polecenia. Ona, jeżeli się umówicie, że w piątek sprzątamy, w środę zmieniamy pościele, To choćbym ja była zmęczona, chora i chodziła na czworaka albo nie wiem co jeszcze, to ja muszę tą pościel w tą środę zmienić. Te rutyny są do wdrożenia. Ma trudności z wyrażaniem emocji. O Boże, ale jak potrafi ci powiedzieć wszystko tak na szczerze i tak na prawdziwie, tylko ty potrzebujesz, rodzicu, mamo, tato, nauczyć twoje dziecko emocji, czyli o tym rozmawiać. Jest coś takiego, że my mamy neurony lustrzane, czyli jak ja się do ciebie uśmiecham, to tobie się też chce uśmiechać. Jak ja mam taki miły ton głosu, to ty też masz miły ton głosu.
Chodź, sprawdzimy.
A jak ja jestem wkurzona i drę się na ciebie, to ty od razu włącza ci się agresor. I te emocje trzeba naszym dzieciom pokazać mimiką, gestami, oczami i je po prostu ponazywać. Odczuwają emocje na bankowo. Nie potrafią porozumiewać się z otoczeniem. Są przywiązane do schematów. Nie potrafią porozumiewać się. Ja bym powiedziała, że nasze dziecko autystyczne to jest dusza towarzystwa. My już tak powiedzmy od 15 chyba lat mamy taką stałą ekipę znajomych, których przez przypadek, choć w przypadki nie wierzymy, naszych przyjaciół poznaliśmy, spaczkowaliśmy to do kupy i teraz spotykamy się na wszystkie urodziny, imieniny, bożonarodzeniowo, noworocznie, na pożegnanie lata, powitanie jesieni i po prostu powodów do spotkań mamy mnóstwo i Wiktoria uczestniczy w tych spotkaniach już od lat. Oni wszyscy uczestniczyli w jej 18 urodzinach, mimo że w pandemii zrobiliśmy tu wielkie balowisko. I ona tam się odnajduje cudownie, bo nasze dzieci potrzebują relacji społecznych i potrzebują pełnej akceptacji.
I akceptacji.
One unikają, czy nie potrafią porozumiewać się z otoczeniem, owszem, jeżeli to otoczenie jest dla nich nieprzyjazne. Schematy. Schematy tak do czasu, ponieważ w pewnym momencie schematy są po to, żeby pomóc rozładować emocje.
Albo żeby czuć się bezpiecznie.
Tak. I schematów nie należy zabraniać, a każdy ma coś, słuchajcie, wierzcie mi, każdy ma coś. Jeden gestykuluje, inny na przykład, czego ja nie znoszę, ale masz bluzeczkę fajną, gdzie kupiłaś? Ja po prostu po ryju, tak? Inny klepnie w dupę, też ma takie, no jak jeszcze ludzie mają? Jakieś mają tiki. Ja znam ludzi, którzy machają nogą pod stołem, tak wiecie, kolanem, takim chodzi.
Ale też, dobra, to ale to też schematy, że na przykład ktoś bez kawki to ten, bo musi tak, on musi, najpierw musi, dwa razy musi zamknąć drzwi i sprawdzić jeszcze klamką, czy zamknął.
A szczególnie jak jesteśmy gdzieś na wyjeździe, te balkony, to będę te klamki, no może już teraz mi trochę przeszło.
Ale to nie, no różnie ludzie, różnie ten, każdy ma jakiś schemat.
Czyli wszyscy mamy jakieś schematy, wszyscy w określony sposób.
Na przykład zobaczcie, jak wsiadacie do samochodu. Każdy inaczej wsiada do samochodu. Są tacy, którzy wsiadają do samochodu bokiem, siadają, otrzepią buciczki, wsiądą.
Najpierw pas, nie, nie najpierw pas, inni najpierw siadają, włączają się ten, najpierw lusterko, ten.
Inaczej też się te lusterko, to wszystko. Inaczej też się wsiada po żonie, bo trzeba jakimś cudem to krzesło, które jest zapchane pod kierownicę, jakoś odsunąć, nie? Tak jest. Dalej, pierwsze objawy najczęściej ujawniają się wcześnie, we wczesnym dzieciństwie. Nie zgodzę się. I trwają do końca życia. Są nawet ludzie, którzy mają 60 lat i się diagnozują i
Nie, nie, ale to nie jest tak, że nie ma objawów, tylko chodzi o to, że ci, bo to jest takie ładne, że przybywa autystów. Nie przybywa autystów, procentowo przybywa diagnoz po prostu, no tylko po prostu coraz później niektórzy robią same autodiagnozy, potem idą na badania i się okazuje, że rzeczywiście to jest autyzm, spektrum autyzmu.
przybywa diagnoz.
I co jest jeszcze fajne w tym, że znaczy, czy są te symptomy? No są symptomy, zawsze są symptomy, bo nie ma tak, że nagle są, kto po prostu czasami są niezauważalne, albo ktoś nie zwrócił uwagi i tak dalej. I w związku z tym to też nie jest tak, że ktoś nie miał autyzmu wczesnodziecięcego, a potem nagle ma autyzm dorosły.
Mhm.
No nie, nie.
Dlaczego? Dlatego, bo objawy są tak nietypowe i tak z różnej mańki, że po prostu czasem ich nie dostrzegamy, a zwłaszcza jeżeli nie porównujemy naszych dzieci z innymi dziećmi. Tak? Faktem jest, że teraz się dużo więcej mówi niż 21 lat temu i być może dlatego jest wcześniejsza diagnoza. Zaniepokojeni rodzice zauważają, że dziecko jest bardzo grzeczne, no nie wiem, nie bawi się z rówieśnikami, nie reaguje lub przesadnie reaguje na hałas, a przy próbie kontaktu sztywnieje. No i powiem wam tak, że ja znam mnóstwo dzieci autystycznych i Tośka też jest taka, że ona by się tuliła po prostu godzinami. I tak przytulas, przytulas. Także nie jest to regułą, że sztywnieje. A znam dzieci zdrowe, które jak się podnosi, wiecie, bo moje dzieci jak ja podnosiłam i atypowe i typowe, to zawsze mi zakładały ręce na szyję i nogi
Na małpkę.
na co? Na biodra. A są takie dzieci, że podnoszę, a ono jest takie sztywne, że już się wydaje, że to po prostu waży 40 kilo. <laughs> Takie kłody, nie? I dzieci normalne, więc nie powiem, że to jest prawda. Czy jest takie grzeczne? Też nie powiedziałabym. Symptomy tej choroby nie są jednakowe.
Znaczy w ogóle, co to znaczy grzeczny? Grzeczny to jest w ogóle najgorsze słowo, prawda? Czyli na przykład przyjeżdżasz po dzieci na przykład do przedszkola, czy tam do szkoły na wakacje, do niani, do cioci, bo bardzo grzeczni byli. Aha, no to fajnie,
Faktem jest, że jest tak, że się ludzie boją dzieci ze spektrum. Maluchy ze spektrum zazwyczaj unikają kontaktu wzrokowego, ale można wypracować, to nie jest tak, że nie można.
no to tak.
Mają problem z interpretacją tonu głosu innych osób.
Można wypracować, mogą się poruszać w ekscentryczny sposób, można wypracować.
Może, tak, tak.
Nie rozumieją poczucia humoru, no może trochę tak, ale można wypracować. Jakby nie docierały do nich słowa otoczenia, można wypracować. Dzieci nie potrafią się dzielić zabawkami, można wypracować, bo ci odda ostatnią koszulę. Odczuwają dyskomfort, gdy są przytulane i dotykane, można wypracować, nasza nie. Nie tolerują zmian, teraz już tolerują bardzo, ale był moment taki, że już pewnie opowiadaliśmy wam to nieraz, mieliśmy jechać do Olsztyna na weekend czy jakoś tam, ale zrobiliśmy dzieciom niespodziankę i kupiliśmy bilety do Milano, do Mediolanu i w przeddzień mieliśmy bardzo rano lot i w przeddzień już się tam pakujemy, dzieci wiedzą, że jedziemy do Olsztyna i ja mówię, Paweł, może jej jednak powiemy.
No i zaprosiliśmy Wiktorię do pokoju i mówimy: Wiktorio, kim byś chciała być? Ona wtedy miała taki etap, że będzie projektantką mody. No, a gdzie są najlepsi projektanci? Ona mówi: w Mediolanie.
No i bel, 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 bel.
Super, to jutro nie jedziemy do Olsztyna, tylko lecimy do Mediolanu.
Wy chuje!
A ja się umówiłam z babcią!
Nie zmienia się planu!
Trzasnęła drzwiami.
No. Nie lubią zmian, można wypracować. Chodzą tą samą drogą do szkoły, można wypracować. Dzisiaj pojedzie tym tramwajem, tamtym, sramtym. Chodzą tą, jedzą na obiad to samo, można wypracować. Smakoszka, kokoszka po prostu siedzi najdłużej przy stole i mówi: sorry, nie skończyłam, delektuję się.
Ja jeszcze się delektuję. Tak.
Przerwanie bezpiecznej dla nich rutyny często skutkuje płaczem i krzykiem. Można wypracować. Można, można.
Znaczy, to nie jest tak, że można wypracować, że po prostu przerwanie rutyny albo że te zmiany po prostu następują bezboleśnie. Po prostu my nauczyliśmy się wprowadzać zmiany powoli, z wyprzedzeniem, ze spokojem.
Wszystko, co robimy z dzieckiem w spektrum, robimy małymi kroczkami. Jeżeli Was ten temat interesuje, jak to wypracować, jak to się je i z czym to je, z czym to się je i co to je autyzm, to zapraszamy, polubywujcie, subskrybujcie, kochajcie, udostępniajcie.
Także nie wszystko autyzm, co się pisze. Chcielibyśmy powiedzieć to, co tak jak ktoś jest na początku tej drogi i tak wpisuje ten, no tak.
Nie taki autyzm straszny, jak go malują.
A i jeszcze bardzo ładną rzecz dzisiaj jeszcze usłyszeliśmy. Dorośli autyści nie chcą być nazywani ludźmi w spektrum, nie chcą być nazywani chorzy na autyzm. Najbardziej im się podoba jestem autystą.
A ja jestem ruda. I słuchajcie, wszystko z akceptacją i z miłością. Bo co Tośka powiedziała, bez miłości to co?
To dupa będzie. No, tak mniej więcej.
No. <clears throat> I teraz uwaga, takie ogłoszenie, bo pani, nie wiem, czy pamiętacie, były takie webinary charytatywne Okiem Burczyków i mamy taki pomysł, tak, i ponieważ one są dostępne na platformie Zoom, czyli jeszcze tam chyba przez tydzień, to w związku z tym, jeżeli ktoś chciałby za kompletną darmochę tam sobie dostać tego linka, żeby tam się dostać, to piszcie paweł@burczyk.pl takiego maila o treści wdzięczność, miłość, tak, chcę, dawaj, dawaj, przyślij, że mnie i ja wtedy, nie, poczekaj, poczekaj, ale
Jakbyśmy mieli jedno oko, nie? Ale oczywiście nie oznacza to faktu, że możecie wpłacić na zrzutkę, zobaczyć Lili, do czego też zachęcamy.
więc piszcie paweł@burczyk.pl,
Jak chcecie do mnie pisać, to olimpia@burczyk.pl
no i wtedy ja wyślę wam te linki do tych nagrań, albo Olimpia wyśle taki link do tych nagrań.
albo ja. Dziewczyny i chłopaki, dużo miłości i poproszę, jeżeli wam się to nie podoba, to spędzajcie czas gdzie indziej, w inny sposób, komentujcie inne rzeczy, bo to wam zabiera energię i nam.
Ale to jest bardzo piękne, to jest bardzo piękne też właśnie takie ten, o czym pani mówi, czy tam gadacie głupoty, nie no, bardzo miło, że <clears throat> pierdoły, bardzo miło, że nas słuchacie wszyscy.
Pierdoły. Miłości dużo.
Miłość, wdzięczność i czekamy na propozycje napisów na koszulkach, które już niedługo.
I na tematy, na które chcielibyśmy, żebyście wypisali, o czym chcecie, żebyśmy gadali.
Miłosici, wdzięcznosici. To też jest hasło na koszulkę. Pa.